Cześć. Pokażę Wam dzisiaj, jak ustawić portfel Auto Invest na Mintosie. No więc już wszedłem sobie tu na stronę. Logujemy się. No i tak, no i tutaj macie ten interfejs. Nas interesuje drugie okienko, czyli inwestuj. No ja tu już mam dwa swoje portfele, ale Wy pewnie, skoro jeżeli robicie to pierwszy raz, nie będziecie mieli nic. Więc klikamy tutaj zbuduj portfel autoinwestycji. No i tu macie trzy strategie do wyboru. My się nimi, nie jesteśmy nimi zainteresowani. Wolimy sobie ustalić własne, więc wchodzimy w spersonalizowaną strategię. No, nie mam za szybkiego internetu, jak widzicie. A, dobra, tu możecie sobie wybrać walutę, tu macie ponad dziesięć walut do wyboru. No, większość z Was pewnie będzie wybierać albo euro, albo złotówki. Ja polecam bardziej euro, bo jak wejdziecie w złotówki, to widzicie, macie tylko jedenaście pożyczkodawców, a w euro jest dostępnych chyba pięćdziesiąt siedem, tak, pięćdziesiąt siedem pożyczkodawców. No i tu możecie sobie wybrać rynek pierwotny albo wtórny. Ja wybieram pierwotny, bo wtórny, rynek wtórny polega na tym, że ktoś zainwestował już pieniądze w jakąś pożyczkę, ale potrzebował te pieniądze, więc sprzedaje wtedy tą swoją inwestycję na rynku wtórnym i wy ją wtedy możecie odkupić. No ja wolę um, mimo wszystko rynek pierwotny, więc y, dlatego zaznaczyłem rynek pierwotny. No i tutaj macie tych wszystkich pożyczkodawców, tu macie te firmy, e, tutaj macie rating, czyli ich oceny. I widzicie, oceny są od A do D, gdzie D jest najgorsza, tu na przykład mamy taki eurocent. No i ja nie chcę żadnej firmy, która ma ocenę D, no bo to już jest prawdopodobnie firma gdzieś, nie wiem, na skraju bankructwa albo bardzo blisko tego, dlatego odznaczyłem tutaj te, to okienko. Potem macie rodzaje pożyczki, to macie osiem różnych rodzajów. Jeżeli nie chcecie na przykład inwestować w, nie wiem, w pożyczki samochodowe, możecie, możecie też to sobie odznaczyć. Dla mnie bez różnicy, szczerze, więc to zostawiam. Potem macie kraje, tak samo prawie trzydzieści różnych krajów. Możecie sobie ustalić, że nie wiem, nie chcecie inwestować w Polsce albo nie chcecie inwestować gdzieś w Estonii. Możecie to odznaczyć. No i ostatnie, czyli najważniejsze, to jest gwarancja wykupu. I tutaj macie pięćdziesiąt sześć firm, chyba pięćdziesiąt sześć firm, tak, które oferują tę gwarancję wykupu. Czy pięćdziesiąt pięć, tu mi teraz pokazuje.
No i dla, to jest ważne, bo jeżeli w, w wypadku, gdy zainwestowałeś w jakąś pożyczkę i ta osoba nie spłaca tej pożyczki, albo nie wiem, zbankrutowała, albo po prostu jej nie spłaca, to masz zapewnione, że na przykład taka A S A spłaci ci jakby ze swojej kieszeni, odda ci pieniądze. Więc bardzo fajna opcja. Dlatego to ustawiamy. No i tutaj mam pięćdziesiąt pięć różnych pożyczkodawców. Dobra, dalej. Jakie oprocentowanie, warunki Cię interesują? Czyli tutaj ustawiacie sobie od zera do, macie od zera do dwudziestu i pół procent i jeszcze wzwyż, więc no, z racji tego, że ja mam to już ustawione, to, to buyback guarantee, czyli gwarancję wykupu, to ustawię sobie na jedenaście, od jedenastu procent, to jest takie moje minimum, to nie, jak, naj, jak najwyżej. Więc tu czego mi brakuje, na przykład na innych platformach są takie kolumny, czyli na przykład wiesz, że powiedzmy od jedenastu do, nie wiem, trzynastu procent jest najwięcej, najwięcej pożyczek i brakuje mi czegoś takiego, żeby zobaczyć, gdzie mniej więcej, bo na przykład gdyby się okazało, że większość pożyczek jest na dziesięć procent, no to wtedy prawdopodobnie bym to zwiększył do dziesięciu procent, żeby jednak być pewien, że moje pieniądze cały czas gdzieś pracują. No ale że tego nie ma, no to ja sobie przyjąłem jedenaście procent, dlatego to zostawiam. Tutaj też ustalacie jakby, że każda pożyczka, w którą zainwestujecie, no to tutaj macie ten pozostały okres kredytowania, czyli inwest-, jeżeli zainwestuję dzisiaj w jakąś pożyczkę, jeżeli to ustawię i wpłacę jakieś środki, to jeżeli zainwestuję dzisiaj, to maksymalny okres będzie sześć miesięcy w tym wypadku. Więc jeżeli zaczynacie, to ustalcie sobie ten mniejszy, mniejszy okres kredytowania, bo wtedy w każdym momencie możecie zatrzymać to portfolio, no i wtedy czekacie tam to maksymalnie sześć miesięcy i wszystkie środki już macie dostępne, nie? Możecie też sprzedać pewnie na tym rynku wtórnym, ja nie wiem, nigdy nie sprzedawałem i na razie nie planuję, więc nie wiem, jak to działa dokładnie. No ale powiedzmy, że to sześć miesięcy tutaj sobie ustawiamy. No tu dajemy jakąś nazwę portfela. Czy chcesz reinwestować? Chcemy reinwestować. Podstawowa zasada inwestowania to jest reinwestować zyski, bo wtedy działa ten procent składany i jest efekt kuli śnieżnej, czyli pieniądze, które zarobiliśmy, zarabiają kolejne pieniądze i tak w kółko. Tutaj ustalamy sobie wielkość portfela, czyli powiedzmy, że jak ja sobie wpiszę tysiąc, nie, to miałem euro, tysiąc euro, to w momencie, gdy wartość mojego portfela będzie tysiąc euro, to portfel się jakby zatrzymuje i już dalej nie inwestuje w żadne pożyczki, więc fajna opcja. A tutaj macie wyświetl również pożyczki, w które już zainwestowano, czyli jeżeli na przykład kupiliście sobie jakąś pożyczkę już wcześniej, ręcznie, bo też jest taka opcja na Mintosie, że po prostu specyficzną pożyczkę wybieracie i inwestujecie w nią, no to jeżeli zaznaczycie, że wyświetl pożyczki, które, w które już zainwestowano, jeżeli zaznaczycie nie, to znaczy, że już nie zainwestujecie, te środki nie będą zainwestowane jakby w tą pożyczkę, w którą już wcześniej sobie ręcznie zainwestowaliście. No ale to nie wiem, czy to jest takie ważne dla Was, bo podejrzewam, że nikt ręcznie nie inwestował w żadne pożyczki. I tutaj wa- bardzo ważna opcja, inwestycja w jedną pożyczkę. Ja ustalę sobie to na dziesięć euro, dlatego że dziesięć to jest najmniejsza y, wartość. Tutaj widzicie, y, że minimalna inwestycja w jedną pożyczkę wynosi euro dziesięć. Czyli to jest minimalna wartość, którą mogę zainwestować w jedną pożyczkę i to jest, i to na, moim zdaniem na takich platformach jak Mintos trzeba ustalać jak najniżej, bo wtedy macie tą dywersyfikację, nie? Więc nie dość, że macie bardzo dużo krajów, bardzo dużo różnych rodzajów pożyczek, to tutaj jeszcze ustalacie, żeby jeszcze więcej tych pożyczek jakby zainwestować w jak największą ilość. Wtedy jesteście pewni, że no, te środki jakby są bardziej bezpieczne na takiej zasadzie, więc polecam to ustawiać jak najniżej. Jeżeli inwestujecie w złotówkach, to tutaj jest napisane, że minimalna inwestycja to jest pięćdziesiąt złotych. No i co tu jeszcze? No i tyle w sumie. Akceptujecie warunki umowy cesji. Tutaj można sobie je przeczytać, jak ktoś chce, w różnych krajach i trochę tego jest, no bo to każdy, każdy z tych pożyczkodawców swoją umowę oczywiście musiał tu wkleić. I oczywiście w, w każdym języku, więc no trochę tego jest. No i tyle. Zapisz, aktywuj. No i super. No i tu widzicie, że już mam ten portfel pokazowy, rynek pierwotny od jedenastu procent, kredytowanie do sześciu miesięcy, minimalny wkład dziesięć, tu widzicie, wszędzie ustawiłem dziesięć. No ja nie mam in-, żadnych inwestycji, no bo mam tylko osiem euro na koncie na razie, więc nawet nie, nie mogę, no nie ma, nie ma, <laughs> nie mam z czego inwestować po prostu, nie? No, więc tyle. Ja Wam dam tam w opisie będzie link, gdzie możecie od razu sobie przejść na Mintos, jak jeszcze nie macie konta i założyć to konto. Ja korzystam z tego programu Premia dla Przyjaciół, czyli jeżeli wejdziecie w ten link i się za-, i założycie konto i zainwestujecie tam, o tu macie, jeżeli na przykład zainwestuje, zainwestujesz pięćset euro, to ja wtedy dostanę z tego tytułu dziesięć euro, więc inwestujcie, pięćset euro przynajmniej. <laughs> Nie no, każdy tam inwestuje ile chce, wiadomo. No i tyle. Więc taki krótki poradnik, mam nadzieję, że się przydał. I no i cześć.